Siemanko, dzisiaj taki mały specjał na sześć widzów. Pokażę wam, jak, jak wygląda mój pokój. Tu jest tak moje całe biurko do nagrywania filmów. Globus i tak dalej. Moja tablica korkowa z różnymi medalami też. Mam ich trzy, to jest turniej z piłki nożnej. To jest olimpiady szkolnej chyba w trzeciej klasie. I to też jest za piłkę nożną. Za udział w szóstym Pucharze Burmistrza Wadowic w piłce nożnej halowej, ale ja mieszkam gdzieś indziej, więc się tam nie martwcie, nie mieszkam w Wadowicach. Tutaj są, to jest taki jakby ołtarzyk, jakby to są Top Master Messi i Rooney, Top Master Neymar jest tam ukryty i Top Master Iniesta, a za tym jest X X L K Silvy. I tutaj mam czternaście dokładnie otwartych saszetek. Tutaj mam moje książki do szkoły, tutaj nie, to jest flet na muzykę, farby. Tutaj wieża z dwoma głośnikami. Tutaj mam tak kulę, termometr, tam tutaj są powtórki. No. Tutaj mam kulę i karty niepowtórkowe, specjalne, które muszę powkładać do albumu. Tutaj jest mój nie do końca powkładany album. Tak pokażę wam Algeria i Argentyna. Tak wam pokażę na szybkiego. Bardzo brakuje mi mało czterech zawodników do Niemiec. Więc jest fajnie, jest fajnie, naprawdę. No i dotąd mam powkładane. Tutaj jeszcze mam album z, z Champions League trzynaście czternaście. Czekam na tą nową edycję, strasznie tutaj tak przekładam minimalnie, coś oglądaliście przedtem, nic tutaj nie przybyło, nic nie ubyło, tylko mi się troszeczkę mi się zniszczył, zniszczyło to drugie logo, żeby ten chyba wyrzuciłem albo nie. Znaczy karty tutaj nie wyrzucałem, ale troszkę pamiętam, bo yy, dałem je, bo chciałem gdzieś do szkoły się wymienić, ale nikt go nie chciał. I czekajcie na chwilę, dam kamerkę tutaj. Zrobię kamerkę, czekajcie. Mam kamerkę tak, o. Ja yy, nikt nie chciał się za niego wymienić.
Wezmę kamerę. Nikt się do niego nie chciał wymienić. E, więc no nie zauważyłem, zapomniałem, że w ogóle go mam. I się pomiał troszeczkę. Tutaj są moje buty do szkoły i na trening, są takie do chodzenia. Yy, co tak chciałem powiedzieć? A, no właśnie, no i <clears throat> yy, jak mówiłem już, kulę chciałem sobie kupić w gohobby kropka p l, tak? I foliki. Yy, niestety bardzo byłem na tą kulę, więc przesyłki z GoHobby nie będzie, bo sobie kupiłem kulę zamiast yy, jeszcze przesyłki z GoHobby. Yy, tutaj mam Brawo Sport. To jest wydanie, które z dziewiętnastego marca do pierwszego kwietnia, szóste wydanie numer sześć. Tutaj moja szafa, dzielę ją z babcią. Tutaj część jest z moich kurtek, a część babci ubrań. No, to jest taki troszeczkę taki nieporządek. Troszeczkę nie widać tego, może stanę o tak. Tutaj plecak do szkoły mój z kampusa, hated, hated. Ja podnieciłem. No i co, no i to byłoby na tyle. Sufit biały. Taka lampa, jakby ktoś sobie chciał kupić taką samą. Tam są statki, moje zdjęcie zakryte minimalnie. A kalendarz z końmi. No i tyle. To są moje piłeczki. A to co? Na razie. Do zobaczenia. To był mini specjał na sześć widzów.